Specjalna strefa ekonomiczna to wielka szansa dla regionu, ponieważ dzięki strefie ekonomicznej przyciągamy do naszego regionu przedsiębiorców, inwestorów, którzy zapewniają miejsca pracy, zapewniają dochody samorządom, czyli pozwalają im na wypełnienie ich misji, na polepszanie bytu mieszkańców. Bez specjalnej strefy ekonomicznej nie można byłoby mówić o wielu z inwestycji, z których jesteśmy bardzo dumni jako region.
Proszę Państwa, czy mogę poprosić o brawa, bo to jest nagroda dla tych osób, które są uznawane za perły przez wszystkich inwestorów tej strefy. Ponad 200 inwestorów.
To tak jak szukanie portu. Szuka inwestor miejsca, w którym mógłby na stałe się osiedlić, czy też wziąć zaopatrzenie, zdobyć środki, niepotrzebne zasoby. Myśmy nie tylko w łódzkiej strefie znaleźli takie miejsce i wracamy do tego portu, ale niezwykle doceniamy profesjonalizm, niezwykle doceniamy zrozumienie inwestora zagranicznego, z jakimi trudnościami może się spotykać i wychodzenie naprzeciw, ułatwianie. Ja jestem dumny jako Polak, że łódzka strefa w ten sposób działa i że buduje na warunkach ekonomicznych, które polski rząd stworzył dla inwestora zagranicznego.
Strefa odrobiła naprawdę bardzo dobrze zadaną pracę. To 11. miejsce na świecie, które dostała według Financial Timesu. To, co dzisiaj robi, to jak pokazujemy się, jak pokazujemy także poza inwestycjami bezpośrednimi firmy z branży BPO, pokazuje, że to była dobrze odrobiona praca domowa. Jesteśmy w tym miejscu, w którym powinniśmy być.
Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna Spółka Akcyjna przyznaje nagrodę imienia Henryka Gromana w roku 2012 w kategorii Ważne dla Łodzi. Pani Marzenie Bomanowskiej, dziennikarce łódzkiego wydania Gazety Wyborczej, za jakże potrzebną książkę 7 rozmów o Katarzynie Kobro.
No nie spodziewałam się, że Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna będzie nagradzała kulturę, tym bardziej się cieszę. I chciałam powiedzieć, że oczywiście wszystkim gratuluję sukcesów ekonomicznych i biznesowych, ale to, co pozostaje w historii po ludziach, to jest sztuka, czyli książki, obrazy, rzeźby, piękna architektura. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Zawsze u nas było mało miejsc pracy. Po tym upadku przemysłu włókienniczego, przemysłu lekkiego, tak naprawdę trudno nam było stworzyć warunki i miejsca pracy dla wszystkich. Właśnie strefa ekonomiczna, która często charakteryzuje się tym, że tam są potrzebne proste kwalifikacje tak zwanych zawodów materialnych, daje szansę dla tych ludzi, ażeby mogli nie zasilać szeregów bezrobotnych, żeby mogli zdobyć te kwalifikacje i pracować.